Witam. Z góry przepraszam za walory akustyczne, ale walka z wiatrem i mikrofonem jest niestety przegrana z mojej strony. Ale nie o tym mowa. Chciałbym tutaj na tym filmie przedstawić Państwu samochód, który wystawiłem do sprzedaży. Jest to Opel Insignia z 2016 roku, ale co ważne i najważniejsze, jest to samochód, który jest naprawdę godny polecenia, ponieważ auto to posiadało tylko jednego właściciela w Niemczech i co moim zdaniem ważne, posiada dwa bardzo cenne plusy. Jest to samochód z oryginalnym przebiegiem, ponad 166 tysięcy kilometrów, ale jest to samochód serwisowany tylko i wyłącznie w serwisie Opla, systematycznie i regularnie. To bardzo ważne, ponieważ w dzisiejszych czasach należy moim zdaniem szukać dla siebie samochodu z pewną historią, taką, która może być w 100% udokumentowana. Samochód ten ma wiele zalet innych, o których zaraz Państwu wspomnę. Widzicie, kolor tego samochodu jest bardzo ładny. Jest to tak zwany asteroidalny szary metalik. Bardzo ładny kolor dla Insignii w tej wersji, bo nie jest to bagatelna wersja. To wersja Innovation, czyli najbogatsza, jeśli chodzi o Opla Insignię. Ten samochód posiada tak bogate wyposażenie już w 2016 roku, czyli 4 lata temu, gdzie dzisiejsze samochody, kupując nowy samochód w salonie, takiego wyposażenia niekiedy nie posiada. Ale dzięki temu, kupując taki samochód jak ta Insignia, nie musimy rezygnować ani z przestrzeni, ani z bogatego wyposażenia i komfortu, jakie ono nam daje. Bo uważam, że dzisiejsze czasy są takie, że szukamy jednak czegoś wyjątkowego. I moim zdaniem ten samochód zapewni Państwu właśnie taką wyjątkowość. Jeżeli chodzi o stan wizualny tego samochodu, to jest naprawdę bez zastrzeżeń, co widzimy na zdjęciach, ale również na tym filmie, który właśnie dla Państwa kręcę. Robię te filmy dlatego, że wiedząc, jaka w tej chwili jest sytuacja, wiem, że taki film może pomóc w podjęciu decyzji zakupu samochodu.
ponieważ przybliży on nie tylko sylwetkę samochodu, jego wyposażenie i wygląd w takim realnym, wyświetlanym na żywo filmie, ale także zapozna jakby troszkę ze mną, czyli z osobą, która sprowadza te samochody. A staram się to robić bardzo profesjonalnie. To znaczy nigdy nie kupuję samochodów, które mają jakieś wady, które byłyby dla Państwa tylko udręką. Staram się dbać o swoją renomę i wykorzystuję swoje doświadczenie kilkunastoletnie w sprowadzaniu samochodów, dlatego aby te samochody, które kupuję, były zwyczajnie dobre, uczciwe i godne polecenia. I takim też samochodem jest ta Insignia, jak również inne samochody, które posiadam. Ale może dosyć już autoreklamy, chociaż ona też jest w dzisiejszych czasach bardzo ważna. Bo jeżeli ktoś dba o swój interes i wie, co chce sprzedać i wie, że to jest coś dobrego, to czasami nasuwają się takie słowa, może trochę bardziej cukrowe, jakbym to powiedział, ale one też są potrzebne. Bo samochód do samochodu jest nierówny. Samochodów może być 17 stron tego samego rocznika modelu, ale tych uczciwych w Polsce, tych realnie dobrych, tych realnie bez ukrytych wad jest zdecydowanie mało. I chyba o tym Państwo doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, że tak jest. Więc to tyle w tym temacie. A teraz może przejdźmy do bardziej szczegółowych oględzin tej właśnie mojej Insignii. Tak jak już powiedziałem, samochód jest pewny, bo jest bezwypadkowy, bezkolizyjny, nie było nic w nim lakierowane. Auto prezentuje bardzo dobry stan techniczno-wizualny i nie ma żadnych uchybień. Eksploatacja tego samochodu przebiegała prawidłowo, o czym świadczy ogół. Po prostu ogół. Maska nie ma odprysków, zderzak nie ma odprysków. No delikatne, jakieś tam bardzo małe ślady, wiadomo, będą. Nie jest to nowe auto. Ale gdyby tych śladów nie było, to wtedy moglibyśmy się zastanawiać, dlaczego ich nie ma, skoro samochód przebył już 166 tysięcy. Już albo dopiero. Bo moim zdaniem na niemieckie warunki przebieg 166 tysięcy to nie jest zdecydowanie dużo. Powiedziałbym, że to jest raczej mało. Ale biorąc pod uwagę także to, że to silnik diesla, więc te kilometry dla tego samochodu nie robią żadnego znaczenia.
Jeżeli już mówimy o silniku przy tej Insignii, ja będę pokazywał samochód i opowiadał o nim. Jeżeli już mówimy o silniku przy tej Insignii, to zastosowano tutaj silnik niskoemisyjny z normą Euro 6. To bardzo ważne, bo nie wiemy, czy w przyszłości nie będziemy musieli płacić dodatkowych podatków za to, że samochód nie spełnia tych wysokich norm, a ten właśnie silnik spełnia te normy. Poza tym jest to jednostka na łańcuchu rozrządu, bezawaryjna, polecana i naprawdę bardzo, bardzo dynamiczna. Ktoś mógł powiedzieć, że to mało mocy, ale zdecydowanie wiem, że to wystarcza dla tego auta. Spokojnie rozwija prędkości ponad 200 km na godzinę i przyspieszenie do setki też jest bardzo dobre. Jest to elastyczny, dobry silnik z manualną sześciobiegową skrzynią biegów, a spalanie, jakie ten samochód uzyskuje, około 4 litrów na 100 km, będzie dla Was ogromnym pozytywem. Bagażnik Insignii to kiedyś coś bardzo innowacyjnego. Otwieramy bagażnik, widzimy światła, stopu, kierunkowskazy. Kiedy pierwszy raz to zobaczyłem, to myślałem, że Opel wymyślił kosmiczny samochód. No dzisiaj to już nie robi takiego wrażenia, ale zdecydowanie linia tego samochodu nie starzeje się. Jest cały czas na topie. Tutaj w tym egzemplarzu mamy bardzo fajne rozwiązanie Flex Floor, czyli tak zwany system wychodzenia płyty podłogowej. Jeżeli mamy jakieś przedmioty cięższe, możemy sobie na tą płytę nałożyć, a następnie wsunąć. Oczywiście elektryczna klapa. Idźmy dalej. Ten samochód w tej chwili jest na w bardzo dobrym stanie oponach Michelin zimowych, 17-calowych, ale posiadam do niego jeszcze komplet alufelg letnich. Ja bardzo zawsze sobie cenię, jeżeli otrzymuję od właściciela pierwszego wszystkie rzeczy, które on do samochodu ma. Nic nie chowa, nie zabiera, tylko daje razem z samochodem. Wnętrze auta to prestiżowa skórzana tapicerka. Tutaj w zasadzie z tyłu nikt nie podróżował, bo nie ma najmniejszych śladów użytkowania, nie ma najmniejszych uchybień ani uszczerbków ta tapicerka z tyłu. Drzwi również w skórze, przyciemniane szyby.
Jeżeli chodzi o przednią część kierowcy i pasażera, fotele są też w doskonałym stanie. Jakieś drobne ślady użytkowania na fotelu kierowcy to raczej nic dziwnego. Ogólnie wsiadając do tego samochodu czujemy zapach tej skóry i to jest naprawdę bardzo przyjemne uczucie. Siedzieć w samochodzie z tapicerką skórzaną. I ta skóra tutaj w tym samochodzie jeszcze ma tą zaletę, że jest wentylowana. Tutaj widzimy fotel kierowcy z pamięcią, z ustawieniami elektrycznymi, z pamięcią trzech ustawień tego fotela, lusterek. Tapicerka drzwi, wnętrze, deska rozdzielcza. Tutaj akurat mamy do czynienia z najbogatszym wyposażeniem, jeżeli chodzi o multimedia, czyli mamy centralny wyświetlacz LCD, mamy duży wyświetlacz komputera nawigacji, elektryczny, ręczny. Oczywiście w samochodzie kamera, czujnik zmierzchu, odczytywanie znaków drogowych, ale również dostępny jest radar, który to radar pozwala nam na zachowywanie bezpiecznego odstępu i automatyczne hamowanie w razie by miała zaistnieć jakakolwiek kolizja. Radar też ten w trakcie użycia tempomatu służy do ustawienia odległości przed poprzedzającym pojazdem. Jeżeli pojazd ten zaczyna zwalniać, nasz samochód automatycznie też zwalnia. Nie pozwala to po prostu na dojście do jakiejkolwiek niebezpiecznej sytuacji. Światła biksenonowe, LEDowe dzienne, światła w technologii AFL, skrętne, bardzo dobrze działają. Opel z tego słynie, że światła ma bardzo, bardzo dobre. Tutaj światła też z doświetlaniem zakrętów, automatyczne długie, krótkie, no po prostu szereg dodatków i wyposażenia tego samochodu. Jeżeli chodzi o systemy bezpieczeństwa, to ma wszystko. W zasadzie wszystko, co jest tylko możliwe, łącznie z ostrzeganiem o martwym punkcie BLIS. A teraz przejdźmy do wnętrza auta. Jesteśmy w środku pojazdu. Dostać się do niego można za pomocą systemu Keyless Go. Kluczyki gdzieś tam sobie mamy. Naciskamy przycisk przy klamce, samochód się otwiera. Wychodząc z samochodu, naciskamy przycisk przy klamce, samochód się zamyka. To bardzo funkcjonalna rzecz. Odpalanie samochodu Za pomocą przycisku również. Widzimy tutaj deskę rozdzielczą, ekran centralny z prędkościomierzem, z systemem nawigacyjnym po prawej stronie. Tu oczywiście mamy szereg różnych ustawień. Tu nie będę wszystkiego omawiał, bo są też zdjęcia w internecie na ogłoszeniu. Można sobie zobaczyć pewne tam rzeczy. Ale jest tu wszystko. W zasadzie jest tu wszystko, co jest możliwe w Oplu Insignii. Ustawienia regulacji odstępu, czyli ten system antyzderzeniowy. Mamy tutaj też asystenta pasa ruchu, mamy automatyczne parkowanie, panel klimatronika, podgrzewana kierownica. Tutaj mamy wentylowane fotele, wentylację foteli, podgrzewanie foteli, temperatura. Tutaj w tym momencie ustawiamy sobie temperaturę, jaką sobie żądamy. Więc tutaj tych ustawień i tych wszystkich rzeczy, które są dla komfortu, jest bardzo, bardzo dużo. OnStar w razie kolizji można przycisnąć ten przycisk i łączymy się bezpośrednio z ekipą ratunkową. O fotelach już wspominałem. Tutaj też fotele są w technologii AGR, czyli mamy regulowane tutaj podudzie. Bardzo wygodna rzecz. Jeżeli chodzi jeszcze o multimedia, warto wspomnieć o systemie CarPlay, czyli w momencie, gdy mamy podłączony smartfon, tutaj mamy smartfona, podłączony smartfon do auta za pomocą przewodu USB, wchodzimy sobie na system CarPlay i mamy dostępne różne aplikacje, różne rzeczy ze swojego własnego smartfona. Możemy korzystać z różnych map, z mapy Google, nie w tej wbudowanej w samochód. Ona też jest bardzo dobra, ale wiadomo, mapy Google są najlepsze. Odtwarzacz, można sobie tutaj włączyć jakąś muzykę ze swojego smartfona. To jest bardzo, bardzo fajne i przydatna rzecz. No po prostu moim zdaniem nie każdy samochód to posiada, a w 2016 roku zdecydowanie mniejszość samochodów to posiadało. Także z tego możemy sobie korzystać, używać. Funkcjonalność jest tego bardzo dobra, bo ekran jest dotykowy, więc naprawdę przydaje się to w codziennej eksploatacji i dopiero gdy to mamy, zaczynamy to doceniać. Wyjechaliśmy sobie na drogę.
Auto bardzo fajnie, płynnie przyspiesza, tak jak już mówiłem, technicznie bez żadnych uwag. Systemy bezpieczeństwa czuwają nad nami. Mamy również system ostrzegania w lusterku przed martwym punktem. Więc to wszystko działa dla naszego bezpieczeństwa. Jedziemy sobie prędkością z prawie 120 na godzinę. Proszę zobaczyć na obrotomierz. Obroty niecałe 2000. Także nikt mi nie powie, że ten silnik sobie nie daje rady z tym samochodem. Bardzo dobrze sobie daje radę. I to po prostu widać. Jesteśmy na szóstym biegu, wciskamy delikatnie gaz. Także samochód ma chęć bardzo dużą do przyspieszenia, do rozwijania prędkości. Tutaj przed nami auto. Więc widzimy tutaj zielony samochodzik na dole. On nas informuje o tym, że ta odległość jeszcze jest prawidłowa. Gdybyśmy się za bardzo do niego zbliżyli, to system by już nas informował o tym, że mamy troszeczkę się od niego oddalić, żeby, mówię, nie doszło do jakiejś tam niepotrzebnej sytuacji awaryjnej. Także możemy sobie tutaj teraz jeszcze wejść w nawigację smartfonową. Także mamy w tej chwili już włączoną nawigację wprost ze smartfona. Można sobie uruchomić jakąkolwiek inną nawigacyjną aplikację. No mamy tutaj szereg multimedii, zastosowań tego wyświetlacza. Jeżeli chodzi jeszcze o właśnie jazdę, to tak jak widzimy, naprawdę ten silnik doskonale radzi sobie z tym autem. Ponad 150 na godzinę, 2,5 tysiąca obrotów. Oj, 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 przed nami traktor, hamowanie, możemy sprawdzić, samochód bardzo fajnie hamuje, nie zbacza z toru jazdy, więc <laughs> doskonale tutaj sprawdziliśmy właśnie hamulce. Elastyczny, tak jak widzimy, cały czas jedziemy na szóstym biegu. Także reasumując, jeżeli Państwo są zainteresowani tym samochodem, to naprawdę go polecam. To dobry, uczciwy samochód.